Okej, witam wszystkich bardzo serdecznie. E, Po raz kolejny, już nie wiem, w którym odcinku pogubiłem się. Wiecie, jaki niefart? E, Przed chwilą, znaczy w poprzednim odcinku jak urwało się, to urwało się dlatego, że po prostu mi się taśma, e, znaczy miejsce na karcie pamięci w, w kamerze skończyło. Miejsce się skończyło, tak. Karta się skończyła. Okej, a przy okazji podczas loadingu gra się wykraszowała i musiałem tam coś mieszać, żeby to jakoś... What the fuck? Żeby to jakoś poszło dalej. No i jesteśmy, jesteśmy. Dobra, zbieramy co mamy. Co możemy. Zobaczmy, czy możemy tu wejść. No jasne, że nie możemy tu wejść. Ech, dobra. Widzicie, może inny te, inny, inne tło. Kurczę, nie mogę się dzisiaj wysłowić. Inne tło, dlatego że teraz nagrywam w domu, w Sosnowcu, a nie w Krakowie. To jest dla takich dociekliwych. Okej, wchodzimy tutaj. Ociup!
I don't think you understand what we do here. There's not enough blood on your hands. Try harder.
Ten koleś jest jakiś posrany. No ale okej, dobra, idziemy dalej. Nie będę się z nim patyczkował. I tak jest jakimś dziwnym śmierdzielem, gazem, zielonym. Co się mnie przestraszyłeś? Ale strażnik.
Too horrible. Too awful.
Też mi strażnik. Dobra. Rzućmy okiem, gdzie możemy... Albo nie, nigdzie nie idę, dlatego że mam już wszystko. Mam już wszystko i mam wszystkich w, w gdzieś. Biorę strzelbę.
Mama!
Mamo! <laughs> Dobra. Kolego, nie uciekaj. Ja ci nic nie zrobię.
Everywhere!
Obiecuję. Dobra, tutaj mamy jakieś... Tutaj mamy strzelbę.
No!
Ja muszę sobie troszeczkę ściszyć, dlatego że mnie to za, ta gra zagłusza. Troszeczkę.
That poor man was terrified.
I siebie nie słyszę w ogóle.
Mama!
Tak, oczywiście y, głos kobiety dobry nam mówi, żebyśmy go nie zabijali, a ten brzydki głos mówi...
Too horrible. Too awful. You're n- not a monster. You're not gonna kill me.
Nie.
What a relief.
Nie zabiję cię, stary. No.
I've been running so long.
A ten brzydki głos mówi, że on jest tchórzem i że muszę go zabić, ale ja go nie zabiję.
Look, I may be a C O, but believe me, I always thought I had more in common with the inmates than the gung-ho C Os they got here at Abbott.
Punkt kontrolny, dalej.
He'll help you if you keep him safe.
Uuu. Halo. Jest tu kto? Jak zauważyliście...
I, I, I guess it looks safe now. C- come on, this, this way.
Dobra. E, jak zauważyliście, te potwory <clears throat> na szczudłach, one sobie... One się spalają po prostu w takim świetle, w silnym świetle.
I, I, I guess it looks safe now. C- come on, this, this way.
I bardzo dobrze. Hmm, nie pamiętam, żebyś ty za nami szedł. Być może cię zabiłem poprzednio. No ale okej.
I tutaj mamy znowu tych gości na patyczkach. Będą tak wyskakiwać, czy nie? Jeszcze będziecie wyskakiwać, czy nie? Nie, już nie wyskakują, okej. Dobra, to co ty chcesz nam pomóc? W jaki sposób ty chcesz nam pomóc? Dobra. Bierzemy to i teraz ha ha ha, ja wiem, co tutaj trzeba zrobić. Bo jak tam zejdziecie, to zauważylibyście, że tam jest dużo takich butli, nie wiem z czym, czy to jest gaz, czy co. I są zamknięte drzwi.
You know what the magic hour is? It's when the sun's over the horizon, but, but it's still light out.
I teraz patrzcie, jak ja tam wrzucę tą ho, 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 beczuchę.
Some folks call it twilight, but I call it the magic hour.
No.
But on Carnate, I swear, it, I think that did it.
Stary, denerwujesz mnie troszeczkę.
You're a smart man. Uh, a little crazy maybe, but, but smart. We can get out now.
No dokładnie, jestem inteligentny, więc spierdzielaj.
We gonna make it.
On nie ma żadnej...
Yeah, I clobbered it.
Co jest? To jest boisko do...
Oh, I don't wanna.
Oh, God.
Why do we always have to play ball with Mom?
I just can't.
Co jest, gościu?
Corey always wanted to play with his father.
Mama!
But where were you?
Takie motywujące, nie? Trzeba grać jednak z dziećmi. A co? Ojej. Macie! Gincie! Hehe. O, o. Niestety brzydale tutaj się...
I ain't going up.
O, brzydal, brzydal, brzydal! Jeszcze jest jakiś? No patrzcie, ten nie zginął. A nie, oni się tak...
The spotlight. Those creatures don't...
Oni się respią! I to bardzo szybko. Jeszcze... O, jasny gwint. Jeszcze jakiś ma zamiar przyjść.
I ain't going out there. Those devils, they, they just keep on coming right into the yard.
No. I to było na tyle, ja sobie mogę wziąć spokojnie. Jak on jest obryzgany tą krwią.
We gotta get rid of them or we'll never make it to the radio building.
Jaki radio building, stary?
It's worse than the wall. Worse.
O proszę.
What did I ever do to deserve this?
Oni się nawet spalają przy takim świetle od tego.
The spotlight. Those creatures don't like it. If you could use that, like...
Od ognia.
You must be an angel from above, an angel of vengeance.
Stary.
Come, come to save us all.
Ale ty jesteś spostrzegawczy, już to zobaczyłem o wiele, wiele wcześniej.
Come on, we're almost there.
Idźże tam, gdzie masz iść, nie zawracaj mi głowy.
I'm gonna get us to the radio building.
No to zabierz nas, spoko, nie ma sprawy. Idź przodem. Dobra, rzućmy okiem.
In here. The radio's in here.
No i co z tego, że tam jest radio?
What are you supposed to do when you're in a nightmare and you, and you just can't wake up? The radio's already on. What the...
What the hell?
That sound coming over the speaker. It's like it's possessed or something. After all that, I'm still dead.
Sometimes, I think you were the perfect father.
It looks like interference is coming from the western part of the island. Wait, that's gotta be from the old asylum. Uh, corrections officers go out there sometimes. They set up an old radio so they could stay in touch with the abbot. Maybe that's what's causing the interference. But maybe it's something else. I, I always thought that place was haunted. Listen, you see, there's no way I'm leaving this building with things like they is. So you're the ones gotta go to the asylum. There's a map right there. You'll need to go through the old quarry to get there. You can get out of the prison by climbing up to the roof right above us and then jumping over to the Diggers building. I'll stay here and keep the radio safe from those hobgoblins. At least I'll, <laughs> I'll try. You, you, you gotta get to the asylum. Something's not right there. It, it's not much of a chance, but, but it's all we got.
Dobra, stary, ju-, już wiem, już wiem, o co ci chodzi. Powtarzasz się i mnie to bardzo denerwuje. Okej. Okay.
Get out of here, you fool! What you waiting on?
No przecież skaczę, no już skaczę, kurde. Zamknij japę.
Go on and get to the asylum and figure out what's causing all this interference.
Co za tchórz. Naprawdę.
We got no time to waste.
Jeszcze rzucę okiem, czy czasem nie ma ten przy sobie jakiejś amunicji.
I'll be here. I'm waiting all by my myself.
A, do strzelby mam już full.
I, but I'll be okay.
No dobra, w takim razie biorę do, do ręki strzelbę.
You go.
I idziemy. Najczarniejsza noc, wieczna plaga. Czy my coś tu mamy? A, teraz trzeba uważać, kochani, na... O, proszę. Już chodzą, już chodzą. Trzeba uważać na tych wisielców. Dlatego, że widzicie, kapie nam z tego. Uuu, to było piękne. Kapie nam z sufitu krew. No i wtedy taki jeden wisielec może się... Chciałem powiedzieć teraz, może się spuścić. O kurna. Może się spuścić i nas przytulić. Ale to było brzydkie, nie? Ja więc tak nie powiem. <laughs> Giń! Gdzie się tam zlazł? A tu jesteś! Jak? Jak on to zrobił? Spierdzielać. Nie strzelać we mnie tym gównem! Jezus! A tylko niech mi się któryś zrespi. Zabiję. Zabiję jak psa. Oj, na głowę mi tutaj zeskoczą. Nie trafiłeś. Ja też w sumie nie. Ale to nic. Coś mi na głowę zaraz zleci.
Jeszcze ma jakiś do nas jakieś pretensje? Hmm? Co, koledzy? Nikt? No. Uspokoiło się wszystko. Wiedzą, kto tu rządzi. Hehe. Wiecie co? Że już się mniej boję grając z wami. Serio. Dodajecie mi otuchy. No ale nie. Jakbyśmy oczywiście nie mieli aż tyle tej amunicji. A czemu to, to jeszcze tu stoi? Czy ja to mogę rozwalić? Jasne, że mogę pociąć kartony. Zabójcze kartony. Nie, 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 nie. Bierzemy strzelbę. O, i znowu możemy sobie wyjść na dwór. Super. Co tutaj mamy? Strzelbę. A, strzelby mam w bród. Co za dziwne ścinki. Przy takiej grze ścinki nieładnie, nieładnie. Maksimum flar. Wszystkiego mam maksimum. I jest zarąbiście. Okej. W takim razie... Dziwnie wyglądają te groby, nie? Hmm. Jakoś tak niecodziennie. Zielony dym się z nich unosi. Co jest znowu? O nie, nie wchodzę tu. Nie wchodzę tu. Pytanie. W tę stronę czy w tę stronę? Zobaczmy na mapkę. Mamy tą mapę? Mamy mapę. Dobra, idźmy tędy w takim razie.
Why didn't Daddy save us?
O, rodzinka. No i to by było po tyle po rodzince. Ach, niemu się tylko wszystko śni. To jest troszeczkę denerwujące i irytujące.
And then this inmate begged me to give him a weapon to defend himself. Can you believe the inmate's got a gun?
Oho.
Drop him!
Panowie! Możecie zginąć w końcu. No zgincie, wszyscy zgincie, razem z tymi kurna strażnikami. O. Hmm, i nie było odgłosu. No trudno. Ojej. Ja ci dam, ja ci dam. Okej. Ja sobie przeładowuję, a ten mi zawraca gitarę dupę, za przeproszeniem. Idziemy dalej. Nie ma to tamto. Na otwartym terenie w sumie powinienem używać jakiegoś Tomiego albo pistolecików.
O, co to jest? A, ja wiem, co to jest. Wy jeszcze nie wiecie, co to jest, ale jesteśmy dalej. Troszeczkę. Problemy techniczne. Okej. Sorry za tamtą, za tamte ur-, za tamto urwanie. No ale zawsze się musi coś spitolić, prawda? Patrzcie, jak ładnie możemy ich eliminować z tej mojej wspaniałej strzelby. Nawet do nas nie podejdą, nawet nam nic nie zrobią. A ty co tu robisz? Nie rób mi tak. Z bliska wyglądają nawet przyjaźnie. Okej, zbieramy co, co, co możemy. Znowu jakieś dziwne schizy. Ja nie rozumiem tych, tych, tych screenów przed oczami. Pra, w lewo? Czy coś jest? O, w lewo jest, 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 jest. Amunicja. E, do rewolweru, a do Tomiego mamy już full. Dalej lecimy na strzelbie. A co nam? Dynamit, dynamit, bierzemy. Trotyl, tak? Czy coś tutaj jest? Uuu. Kurde. Przecież ja robię dobrze dla tych ludzi. Nikogo nie zabijam. Niewinnego. Czemu ja zawsze mam takie schizy, no? O nie. Gincie. Patrzcie, strzela do mnie z tak daleka. No. Dajesz. Kibicuję temu z, z nożami na rękach. No, no nie, no i niestety nie daję sobie rady jakoś. Dobra, pomogę mu. Jeszcze tu jakiś wyskoczy, czy nie? Hmm, chyba nie wie, że ja jestem na górze, a on jest na dole. No ale cóż, zaserwujemy mu soczystą niespodziankę. Uwaga, czy mi się uda? Hehe! To mi się podobało. A ty skąd się tu wziąłeś? Co, on ożył? Tego ciała nie było. Chociaż te ciała i tak gdzieś później wyparowują. No, dwa rewolwery, co mi tam. Bierzemy co trzeba, albo co można i idziemy dalej. Hop, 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 hop. Tak. Dalej bierzemy strzelbę. Jest to jakieś takie mniejsze pomieszczenie, więc warto wziąć strzelbę. Oho. No tak, uwaga tutaj na... No i co, mu odstrzeliłem tylko głowę? Chciałbyś. Uwaga na sufit, dlatego że ci frajerzy lubią zeskakiwać na głowę.
Cicho, cicho, cicho.
Be quiet.
Oho.
Don't get any closer. They can hear you.
Dobra, podejdę ci bliżej.
Damn!
Sorry, nie chciałem. Tak. I to jest właśnie to, co tam kopało w ziemi. I zaraz nam to przyjdzie i będzie chciało zrobić kuku. Uwaga, uwaga. Hehehe. On wyskakuje i tym, yy, i tymi swoimi, ja nie wiem czym, łańcuchami po prostu w nas celuje. Albo się kręci tak w koło, więc też ma dosyć duży zasięg. I trzeba skakać, trzeba skakać na boki, żeby nie dać mu się złapać. Idziemy cały czas do przodu. Znowu schizy, jakaś dziewczynka. Halo, halo, dziewczynko. Dziewczynka z zapałkami. O, dwie dziewczynki. W lesie same. Oj, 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 ci panowie, którzy nam tutaj będą chcieli zrobić niedobrze z ziemi. Hehe. Myślałem, że dwóch na raz ubiłem, ale niestety, niestety. No patrzcie, co za menda, no. Ile ich tutaj jeszcze jest? Patrzcie, jeszcze jeden tutaj w ziemi jest. No patrzcie, no. Are you fucking kidding me? Jeszcze jakiś? Bo nam się skończyła amunicja do, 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 do strzelby. A, bardzo fajnie można ich też rozwalać tym dynamitem. O, uwaga, uwaga. Ale to zobaczymy zaraz. Czytajcie później. No już słyszę, kurna, tych, że wys- wychodzą z tych... Nie! Nie dam wam się z... Nie lubię zastrzyków. Patrzcie, zrespił się, no co za łajza. Jeszcze jakiś? Patrzcie, tam jest, no. Ups! U, no tak, uwaga na tych wisielców. No, tu jest chyba tylko jeden. Co jest? Słyszałem coś. Okej.
They deserve it.
Co jest znowu?
Oh, shit.
Kto do mnie gada?
You think anybody will care?
Watch out! Cave in! My legs!
Co jest?
You can't just leave us here!
Fucking inmates. They're not worth the trouble. Let them rot.
Taka ładna retrospekcja. Oj ciup, oj ciup, oj ciurup, ciup, ciup. Chyba jestem w pupie, za przeproszeniem. Dlatego, że jak oni by tam wyszli, to by ładne, ładne kuku mogli mi zrobić. Eee, no wyskakuj z ziemi, no wyskakuj. Chciałbyś się schować jeszcze, frajer. Dobra. Eee, co ja tutaj muszę zrobić? Co ja w ogóle tutaj mam, bo nie doszedłem do końca. Hmm. Zawaliło ich i chyba jakoś spaliło. No trudno. Nie moja sprawa. E, Okej. Jak tutaj się wybierało na dół? Dynamit. O, proszę bardzo. Coś tu było? Nie. Jak tu się rzucało? Nie tak. T. O. Nie chcę tego, nie chcę tego. Patrzcie, no. Nie! Klawiszologia po prostu. Wyłącz to. O, tak się rzucało. Dobrze. I o to chodziło chyba. Nie o to chodziło? No to jeszcze raz. Łociup. O! O to chodziło. Właśnie. Jak jest napisane T N T, to znaczy, że wybuchnie. I uwaga, jak jesteście zaraz obok tego. Bo wtedy jest przypał. Czyli w tej grze, jak już mówiłem parę razy, trzeba troszeczkę myśleć. Okej, mamy pełno flar. Idziemy, wchodzimy, wspinamy się wyżej. Kurna, znowu ten! Jeszcze... Jeszcze nie trafiłem, no. Patrzcie, ile ich tu jest. Nie wolno się zatrzymać nawet na chwilę przy nich, bo człowieka uduszą, przytulą na śmierć. T N T. Uwaga na te T N T naprawdę. Jeżeli teraz na przykład strzelicie w taki T N T, to możecie bardzo, bardzo oberwać. Takim, tak, y, taką, takim shotgunem trzeba tutaj bardzo ostrożnie się posługiwać. Mogę się założyć, że i tak w to trafię zaraz. A, chyba, że nie. Patrzcie, jeszcze wstanie czy nie? Wstał!
Więcej was tutaj nie miała. Mama. Patrzcie. Wst- Ja nie mogę. O, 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 nie, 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 nie. Trzeba się cofać. Dlatego, że jak widzicie, ładnie to wybucha łańcuchowo. I chyba wszystkich rozwaliło w tamtym miejscu. Dobra, mogłem rzucić w sumie też dynamit. Też ładna by była jadka. Ale zapomniałem. Sorry. Widzieliście, jak działa dynamit, więc znowu wam pokazywać nie będę. I dlaczego oni znowu tutaj do mnie przychodzą? Mógłbyś zginąć? Frajer. Jakaś glizda. Uff. Panowie, ja nie mam czasu na zabawę, okej? Bawcie się sami. Ja stąd spadam. Nie wiem jak wy. Zobaczę, czy jeszcze czasami tego, czegoś tutaj nie ma. Macie. Hmm, tylko jednego zabiłem, no cóż. Dobra. Mam to gdzieś, wychodzę stąd. Skrypty? A, nie, podejdą do mnie, patrzcie. Myślałem, że im się nie uda. Okej, okay. Wyrzuciłem dwa, to sobie odbiorę dwa. Czyli cały czas mam praktycznie full amunicji. To mi się podoba.
Fuck!
Tak mogę grać.
Every time I drop one, another one shows up to take its place!
Co się stało?
Where are they coming from?
Już wam pomogę, panowie. Uuu, teraz patrzcie. Zsiadamy za sterami takiego wielkiego, ja nie wiem co, dźwigu? Macie. I powinno ich to jakoś tam troszeczkę rozluźnić. No. Oj. I cały dynamit, który chciałem z-, za chwilę zebrać, poszedł się rumpać. Panie, mógłbyś tak nie scho-, nie chodzić? No patrzcie. Co za pająk wredny. Dobra. Się będę bał tego frajera. Nie będę się bał. Torque się nikogo nie boi. O tym bardziej ja. Dobra, ściemniam. <laughs> Mhm, i się gdzieś zaklinowałem. Rzućmy okiem, co możemy znaleźć tutaj, na górze. Na pewno będę musiał się wrócić, bo po coś w końcu ten kamień zrzuciłem. Nie tylko po to, żeby stamtąd nie wychodziły potwory. A no tak, tutaj jest tylko amunicja, znaczy tylko amunicja, aż. Bo do strzelby za dużo nie mieliśmy. Zobaczymy, czy stracimy życie, jak zeskoczymy. Oj, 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 straciłem życie trochę. No to ciekawie. Znaczy w sumie nie ciekawie.
No, możesz tam wskoczyć? Dzięki. I znowu wspinaczka. Patrzcie w ogóle, jak on umie skakać wysoko. Nie? Skubany. Okej, wiecie co? Ja tutaj kończę ten odcinek i być może zaraz się zobaczymy w kolejnym. Także do usłyszenia. Na razie, cześć!